Się. <laughs> Od razu. Ja pierdolę. Tylko włączyłem, wyłączyłem grę. Okej. Teraz się boję dalej kliknąć, kurwa. Dobra, jest. Zajebiście. Dobra, to nara.
Ja mam jeszcze chwilę, nie?
Ja bo idę się imersjować.
Nie kurwa, bolec.
Wyszedł po prostu.
Będzie oglądał na pewno te pierwsze zadanie, żebyśmy mu nie przeszkadzali gadaniem.
Czy on gra w tą grę dla fabuły, kurwa?
Chyba tak.
Chyba! Serwery chwilowo są pełne.
Ten pomysł.
Dobra, idę ci chrotę kurwa dać żreć, bo mnie wkurwi.
Żywy.
Czyżby wszedł?
Nie wiem, chyba tak, a ja jeszcze nie, jeszcze raz to zrobię, kurwa, wyłączę i włączę jeszcze raz grę, bo mi to wkurwie zaczyna. Ja pierdolę!